Tury nie chciało brać, bo Marcin uciekł. Marek, stamtąd. Bo to Marcin z Andrzejem wykręcili.
15 minut pod koniec to non-stop, non-stop było branie, ale to ciężko było zaciąć, później mniejsze.
No czy nie zauważyłeś, że oni weszli od razu tam na pierwszą turę, po drugą turę? I niech brała i poszli bardziej na środek. Już później nie...
A w twojej dziurze najładniejszą płotkę złapałem.
Widzisz, jaką mam zanętę?
Nie wiem, ale powiem ci, poleciałem tam, bo zabieramy się w twoją dziurę i patrzę, taka płotka.
Nie wziąłem tej zanęty. Tej czarnej zanęty
Słuchaj,
Ale ty,
nie wziąłem.
słyszysz?
jedna była i więcej nie było.
Przez te kudły?
A może taka...
Przez te kudły się tam dostałeś do tej jego dziury.
Ty, Marek, a może to tak, może dlatego Karpińskiego, co?
<laughs> A ten nagrywa.
Może tak Karpińskiego, co?
No.
Nie płukałeś ryb czasami?
Ale no ładna była.
No jak on te ryby mył, kurwa, po tej pierwszej turze.
Kto?
Ten Jarek.
Ba, no mył, bo był uschnięte miał od
Bo były zaschnięte były.
Słuchaj, jak on mył tą rybę.
wczoraj, no to co miał zrobić?
Ja mówię, a ty wiesz, że nie wolno płukać?
To się nagrywa.
A on mówi tak, bo dżok mu się wysypał, ty.
Mówi prawdę, no to co?
Panie prezesie z Lidzbarka Koła, jak wrażenia po całej turze? Znaczy po całych zawodach Pięciu Jezior może, inaczej.
Uważam, że zawody są super, tylko powinno być troszeczkę bardziej zróżnicowane, więcej kolegów z ościennych kół, żeby przyjechało, bo tak praktycznie to łowią wszyscy z okręgu Ciechanowa.
Z Lubowidza brak ludzi.
No, zabrakło kolegów z Lubowidza,
A tam koło jest Lubowica.
Nie, jestem, na dzisiejszych zawody jestem zapisany.
Prężny!
A Teoretycznie.
Byłem...
Zbyszek jest z Lubowicy.
Nie, nawet składkę wpłaciłem.
Ale Zbyszku, naprawdę wrażenia z lodów są
Ty, ale co u was Lubowidza się do nas zapisuje?
Tak?
super.
No 10 osób może
A wrażenia artystyczne jakie?
Czy z Lubowidza
z Lubowicy
<laughs> A
od nas
zapisało.
Nie.
zapisał?
choreografia jaka?
10 mówi.
No z 10 najmniej. Wszystko młode łebki takie. Po 20 lat, po 19.
Także wrażenia z lodu są super.
No i ten z obstawy Gierka kiedyś sobie.
Może kolega Sławek coś się wypowie na temat organizacji zawodów i
O Jezu! Zara roboty drogowe
Nie,
ogólnie całych zawodów?
będą.
organizacja dzisiaj jest niesmak.
No jest niesmak.
A ja myślę, że ten niesmak mógł być wcześniej. No szkoda, że to tak na koniec jeszcze. Dobrze, że w ogóle wlazło.
No my żeśmy zaczęli pierwsze zawody jako koło w Lidzbarku dosyć dobrze, a później jakoś tak żeśmy odpuścili, kurna, na swoich wodach i nie ciekawie nam poszło.
Grzecznościowo.
No w drużynówce nieciekawie stoicie, prawda?
No i tak jakoś ja to osobiście się nie za bardzo angażowałem do tych zawodów. Ja raczej turystycznie walczyłem. Ale koledzy młodsi, kadra naszego koła.
Piotr w pierwszych zawodach bardzo dobrze, a potem już
A w drugich ja
No.
troszeczkę gorzej.
jestem gościnny człowiek,
No właśnie.
Wiesz, Zbyszek, Piotr umie łowić na piasecznie.
także ja pozwalam wszystkim
Umie.
Piotr umie łowić na piasecznie.
wygrywać. Do czasu, aż się zdenerwuję.
A na tych drugich zawodach, które odbywały się na Piasecznie, jak ci poszło?
A w drugich zawodach słabo na Piasecznie.
Słabo.
Ale ja już mówię tak, jak wygram drugi raz, no to będą na mnie patrzeć podejrzliwie.
Podejrzani.
<laughs>
Także wolałem odpuścić i mówię, nie wygrywam.
Mrożone ryby w termosie, że będzie miał.
Ale to ty dopiero stwierdzasz to po piątej turze zawodu.
Tak, tak. Nie będę łowił. Miałem dziurę sobie i rybę, a uciekłem, bo za mało brałem.
A dziadek zadowolony z zawodów?
No, dziadek zadowolony.
Zadowolony?
Musisz głośniej, Zbyszek, do
Dziadek śmieje się, to jest zadowolony.
Dziadek to...
Najstarszy zawodnik zawodów. 80 ile? 6? 80.
Ile, dziadek, masz lat?
83.
3.
A, 83.
83.
Ale w rewolucję mu odjęli tam parę.
Odjęli mu wtedy.
Ale ma...
Dziadek jeszcze pamiętał, jak Aurora przypierdoliła to salno, ten pałac zimowy, a to ruszyło na to, ta ciżba, ten tłum jak na ten pałac zimowy poszli.
Dziadek Aurora.
Jak ty, jak